Witam w ostatnim już odcinku wyliczankowym, jeżeli chodzi o zapowiedzi na 2025 rok. Tym razem skupimy się na sprzętach. Starałem się wybrać najciekawsze zapowiedzi z większych i mniejszych firm. Część jest już w pełni zaplanowana, część jeszcze pozostaje nieokreślona. Ale myślę, że śmiało można w te kilka minut podejrzeć i zobaczyć, czego możemy się spodziewać i na co możemy wydać zaskórniaki. Zacznijmy od czegoś lekkiego. Zajrzałem na stronę 8BitDo, która robi dużo akcesoriów do starych konsol i z najświeższych rzeczy znalazłem klawiaturę i mysz, której wysyłka miała się zacząć dopiero 16 stycznia, więc mówimy tu o świeżynce z tego roku. Co tutaj takiego ciekawego? Ponoć zostało zaprojektowana wspólnie z ludźmi od Xboxa, a ciekawe w nich jest to, że ich design nawiązuje do pierwszego X-Klocka, którego ja jestem wielkim miłośnikiem. Klawiatura jest mechaniczna, co jest ostatnio w modzie, bezprzewodowa, kompatybilna z Windowsem i Androidem i ma programowalne przyciski. Mysz z kolei jest bezprzewodowa, też kompatybilna z Windowsem i Antkiem, też ma programowalne przyciski. Przychodzi w pakiecie z stacją dokującą i ma do wyboru 6 poziomów DPI. Angielska firma 8-Bit Mods pracuje nad VMU Pro, czyli nowoczesną kartą pamięci do Dreamcasta. Karta wydaje się mieć bardzo zgrabną przeglądarkę, miejsca oczywiście na wszystkie save'y pod dostatkiem, którymi się w dodatku fajnie zarządza. Z dodatkowych bajerów można odnotować kolorowy wyświetlacz i opcję odtwarzania MP3, a także emulatorów. Mając kolorowy wyświetlacz, VMU Pro będzie przenośną konsolką. Jako po trochu była w ograniczonym wymiarze, jak ktoś bardzo chciał, również oryginalna memorka. Teraz z tego co widzę chodzi tam Game Gear, Game Boy, NES, Master System. Fajny bajer. Ale w sumie czy potrzebny? Firma Retro Fighter specjalizuje się w dostarczaniu nowoczesnych padów do naszych starych konsol i nie tylko. Ich nowy wynalazek to pad D6 Dreamcast, kompatybilny z DC-kiem, PC i Switchem. Bezprzewodowy pad jest wzorowany na tym z Mega Drive'a. Dostępne są dwa kolory do wyboru, ponoć jest kompatybilny z VMU, czyli memorką Dreamcasta. Na stronie napisali nawet, że jest kompatybilny z zapowiedzianą dziś 8-bit Mods VMU Pro, co jest ciekawe i fajnie, że te firmy ze sobą współpracują. Niestety z tego co widzę, pierwszą partię preorderów już wyprzedano przed montażem tego filmu. Ale w oczekiwaniu na kolejną partię rzucono na miasto nowe pady do GameCube'a. Bezprzewodowy Battler GameCube Pro, kompatybilny z GameCube'em, Wii i Wii U, wygląda przekozacko w swej przezroczystej wersji. Także jak planujecie dla mnie prezent, to ten tego. <laughs>
Retro games, something which reminds us of our youth, of happy memories, of a dream that we know that couldn't now be, but then one day we made it happen.
Czy świat przyjmie kolejną Amigę? Oczywiście, przyjaciółek nigdy za wiele, przynajmniej tak się spekuluje w kuluarach i koledzy mówią. Firma Retro Games poniekąd zapowiedziała już pełnoprawną adaptację Amigi na 2024 rok, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło i skupili się na swoim równie ciekawym D-Spectrum. Amiga wyszła już w wersji mini, ale to nie to samo bez klawiatury, więc tym bardziej wyczekiwanie jest uzasadnione. Commodore 64 najpierw był mini, a potem urósł do wersji maxi z klawiaturą i zwojował świat, bo do dziś słyszę, że ludzie sobie go chwalą. Patrząc na ceny oryginalnych Amig, dla kogoś, kto nie jest retrofetyszem, taka maxi byłaby super opcją i szansą na powrót nostalgii. Konkretów jednak chwilowo brak. Patrząc na stronę wydawcy, widać, że żyją jeszcze D-Spectrum. Kogo jednak nie bawią gotowce jak Amiga Maxi, może zainteresuje się produktem od Amiga Kit, która też gotowce jak A600GS ma w ofercie, ale my nie o tym. Jakiś diabeł mnie pokusił, by wam to do zestawienia dać. Nie jestem zbyt rzutki z technikaliów, więc ogólnie zagaję. Otóż zamówić już można płytę główną będącą zamiennikiem dla tej z Amigi 1200. Na pokładzie są klasyki jak wejścia na 9-pinowe joye, ale i HDMI, Wi-Fi, Bluetooth czy porty USB. Wysyłka w pierwszym kwartale. Analogue 3D oparty na FPGA to nowoczesna odsłona Nintendo 64. Ma bez region locka wczytywać wszystkie twoje karty z N64, być kompatybilny ze wszystkimi padami i akcesoriami. Szumnie zapowiadają również 4K, by gry wyglądały przepięknie. W pudełku znajdziesz prócz konsoli 16 GB kartę SD, kable USB, HDMI i USB-C do zasilania. Zauważ więc, że nie ma tutaj na przykład pada, tego musisz kupić osobno. Choć jak masz jakiegoś nowoczesnego, kompatybilnego z N64, na przykład od 8BitDo czy Retro Fighters, które to firmy dziś wspominałem, to powinien zadziałać. Pierwsze konsole mają ruszyć do szczęśliwców w pierwszym kwartale. Choć Valo dobił mnie informacją, że nie wysyłają do Polski. No niezłe jaja. Na styczniowych targach CES w Las Vegas Atari zaprezentowało tworzoną z MyArcade konsolkę przenośną Game Station Go, która zaskoczyła również klawiaturą numeryczną i trackballem. Wciąż nie wszystko jest wiadome, ale na targach można było pomacać i pograć, więc to i owo już można wywnioskować. Ekran jest chwalony za jakość, zasilanie będzie po USB-C, mamy wejścia microSD i HDMI, możliwość podpięcia słuchawek, z tyłu taki dynks do postawienia konsolki w pionie na blacie, a gry jakie? No niby setki, ale to co zaprezentowano to głównie biblioteka Atari Arcade 2600, 5200 i 7800, więc od dawna bardzo mocno zgrane karty.
Póki co cisza w temacie XXL, ST, Jaguara czy Lynxa. No come on, Atari! Jedynym plusem jest Balls of Steel na pokładzie i obietnica, że w przyszłości dojdą nowe gry do ściągnięcia. Kto jednak chciałby zakupić prawdziwe Atari, takie z węgla i stali, to mamy RM800XL, czyli reinkarnacja kultowego w Polsce 8-bitowego Atari 800XL, nad którym czuwa sam profesor Larek. Ma ona zagościć w składnicach harcerskich i w waszych domach jeszcze w tym roku. Ma być to idealna wersja łącząca nowoczesność z oryginałem, oparta o dwa procesory w technologii RISC i FPGA. Do telewizora podepniecie się przez HDMI, zasilicie przez USB-C, a gry możecie wgrać przez wejście na kartę SD lub USB. Jednocześnie nic nie stoi na przeszkodzie, by obok tych wejść było na przykład gniazdo monitorowe czy 9-pinowe złącza kontrolerów. Trudno jest jednak wyciągnąć coś z Larka. Sam Borsuk twierdzi, że profesor nie chce zdradzać szczegółów na temat tego projektu. Na pytanie, czy premiera w marcu, odpowiedział na live'ie.
No nie mogę powiedzieć.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Na społecznościówkach możemy podejrzeć pierwsze formy wtryskowe, projekt pudełek czy płytę główną przy robocie. Ale daty premiery i ceny wciąż nie znamy. Coś czuję, że przed nami wysyp sprzętów z FPGA na pokładzie i to przez najbliższe kilka lat zdominuje rynek. Niejaki taki Udon na Twitterze ni z gruchy, ni z pietruchy ogłosił, że stworzy wskrzeszenie PS1. W środku ma siedzieć Mr. P, ma wspierać oryginalne memorki i pady. Całość będzie niezabezpieczona, że tak powiem, więc wgracie sobie co tam chcecie. Do tego HDMI, Wi-Fi, Bluetooth, ale no, brak wejścia na płyty CD. Tego na grafikach nie zaprezentowano, bo podobno ma to być jakiś osobno kupiony moduł. Trochę nie łapie i tutaj cały misterny plan lekko się burzy. Cena to 149 dolców, czyli teoretycznie niewiele, ale tylko pierwsza partia dla stałych klientów. A potem to nie wiadomo. Nie wiadomo też, co z tym napędem CD. Rozum podpowiada, że to jebnie, ale miłość do PSX-a powoli pyta o hasła do konta bankowego. No to na koniec coś niby współczesnego, ale ja tam widzę w premierze Switcha 2 wiele dla siebie, czyli retro dziada. Nie miałem pierwszego Switcha, nie wszyscy oglądający pewnie są z nim zaznajomieni, więc pozwólcie, że kilka rzeczy naświetlę, nawet jeżeli dla posiadaczy są to oczywistości. Na tyle, na ile już się mówi, przełącznik 2 nie będzie się rewolucyjnie różnił od jedynki, jeżeli chodzi o koncepcję grania i usług.
Dostaniemy lepsze bebechy i miejmy nadzieję wykonanie. I bardzo ogólnie mówiąc tyle. Do tego będzie kompatybilny wstecznie z pierwszym przełącznikiem w kwestii gier, co pozwala sądzić, iż będą jego usługi online dla retro graczy z pierwszego Switcha również przeniesione. Owszem, trzeba płacić abonament, ale taki znak czasów.
You can even play classic games anytime, anywhere on Nintendo Switch.
W zamian za to mamy m.in. dostęp do apki Nintendo Music, gdzie posłuchasz muzyki z gier Big N oraz w ramach Nintendo Online otrzymasz dostęp do bogatej biblioteki gier na NES, SNES, N64, Game Boy, Game Boy Color i GBA do pogrania na konsolce z współczesnymi udogodnieniami.
Get lost in the gameplay, whether you're the boss or the little monster. For multiplayer games, each player can grab a Joy-Con controller,
Sprawdźcie sobie listę tych gier.
so both of you can share in the fun.
Jest imponująca i idzie już w setki tytułów.
Classic games can also be played online.
A jest stale rozbudowywana.
As they say, playing together long distance makes the heart grow fonder.
Kto wie, z lepszymi bebechami może na Switch 2 dodadzą tam też gry z GameCube. Ja jestem w każdym razie zainteresowany.
Look forward to a growing library of classic games.
No i finish. Mamy komplet tego, co wytargałem o nadchodzących zapowiedziach. Runda specjalnych odcinków zapowiadających 2025 rok zatem za nami. Dajcie znać, czy takie specjalne odcinki po newsach się Wam podobają. Oczywiście nie będę klepał takich zapowiedzi cały rok, ale na przykład mógłby się pojawić odcinek specjalny po jakiejś większej konferencji, na której dużo się działo, czy imprezie, na której było dużo konkursów na gry. To już trochę zależy też od Was, czy jest sens zgłębiać takie tematy oddzielnie, czy zwyczajowa piguła w newsach Wam wystarcza. Dajcie znać w komentarzach. Widzimy się w newsach za tydzień w piątek. Cześć!